Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a w dzisiejszym odcineczku
Będziemy, słuchajcie, sobie oceniać smaki chipsów od jeden do dziesięciu.
boję się. Boję się, bo tam są naprawdę ostre chipsy.
Yy, ogólnie mamy przygotowane takie, które lubimy oraz mamy najostrzejszego chipsa i jeszcze mamy takiego mm, chipsa y, o kształcie rożka, więc będzie ciekawie.
Jakieś rożki, nie wiem.
Dajcie subskrypcję, łapeczkę w górę i też wpadajcie w link w opisie, bo tam możecie komentować ten film, więc tam zapraszam Was serdecznie.
Yy, tak. I też na social media.
Tak jest.
Tak, i chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że ja nie wiem, yy, jakie tam są chipsy, bo wszystkie chipsy oczywiście przygotował nam Pirer.
Tak, ogólnie chcę się pochwalić koszulką, która będzie w moim sklepie, ale to dopiero kiedyś.
Za dziesięć lat.
Nie no, za dziesięć lat to nie wiem. I jeszcze jedna rzecz, ogólnie mamy teraz Sylwestra, więc jeśli będziecie słyszeć jakieś petardy, to wiecie, że to jest normalne, a akurat strzelają obok nas.
Sorka.
Więc... No dobra, słuchajcie, to co? Lecimy, słuchajcie, sobie do pierwszego smaku. Dobra, słuchajcie, pierwszym chipsem, jakby to jest taka chrupka, to jest z Cheetosa, wiecie co to jest spirale. No i to chyba każdy ten smak zna, chyba każdy to jadł. Więc lecimy, dobra.
Nie wiem czemu, ale ich nie lubię.
Oceniamy.
Nie wiem, nie lubię serowych chipsów.
To nie są serowe. No.
Mm, tak.
Dobra. To delikatne.
Mm. Ile dajesz? Mm, cztery na dziesięć.
Mhm. Ja daję, no to jeszcze nie najlepszy chips, ale daję osiem na dziesięć.
Aha.
osiem na dziesięć, dobra, słuchajcie. Lecimy do drugiego smaku. Dobra, słuchajcie. Kolejnym smakiem, czekajcie, są strongi.
Mm.
Chyba znacie te strongi. To są takie z ostrzejszych chipsów, ale te akurat są takie najmniej.
Są takie minimalne.
To są takie czerwone i one mają smaku, smak chili i limonki.
Daj, daj, daj.
Ale, i, ale to ostatnie, co będziemy jeść, one mają smak chili i jalapeno.
Limonki. Aha. Jalapeno.
O nie. Ja od tego po prostu tu mam przygotowane picie, mój brat nie ma, więc nie czuję.
O jest.
No i dobra, słuchajcie.
Nie, muszę iść.
Yy, tu proszę.
Mleko najlepiej.
To jest moje najlepsze chipsy.
Dobre są.
Miam.
Lekko ostrowe, lekko ostre, ale tego nie czuć tak mocno, tak leciutko, nie? Więc ja tu mogę dać siedem na dziesięć?
Ja daję dziewięć i pół na dziesięć.
Takiego.
dziewięć i pół na dziesięć. I jeszcze jedna rzecz, jakbyście tak mieli słaby ekran, to tak jest, bo nie mamy całego zapalonego światła, bo ogólnie mamy taki fajny klimacik.
No.
Więc możecie mieć takiego, jak możecie mieć takie niebieskie światło, bo, bo mamy tam takie na telewizorze takie lampy.
Takie lampki. Kolorową.
No i więc co? Lecimy do smaku numer trzeciego.
Dobra, słuchajcie, kolejne chipsy to są lejsy paprykowe.
O, ja lubię.
Mój brat ogólnie pomylił pomidora z papryką.
Daj większego. Co?
Ty pomyliłeś pap- y, pomidora z papryką.
Nie, ale tam, ale to jest papryka.
Czekaj? Tak, to są te.
Dobra.
One są dobre,
Tylko tak za bardzo ja tego smaku nie odczuwam, bo yy, jedliśmy przed chwilą inne chipsy, po prostu to się teraz wszystko mieszam.
ale nie najlepsze. Więc dobra, słuchajcie. Jaką dajesz ocenę? Bo ja chyba mam ocenę siedem na dziesięć.
osiem i pół na dziesięć.
Więc słuchajcie, lecimy już do czwartego? No, czwartego. Czwartego smaku. Dobrze, słuchajcie, kolejne chipsy są takie trochę innym kształcie. To są paprykowe, paprykowe rożki.
Próbki chyba. Rożki.
Widzicie, mają takie jak Doritos są, jak... ale są inne. I zobaczymy teraz smak.
Dobra.
Hmm.
Paprykowa.
Paprykowe, ale odczuwać coś jakby...
Ketchup.
Nie. Mm.
No.
Takie przypieczone. Mm.
Ketchup trochę czuję.
Ten... Y... Paluszki.
No.
Takie trochę paluszki.
Te paprykowe paluszki.
Daję... Dobra, ja daję pięć na dziesięć, a ty?
Ja mogę dać sześć i pół na dziesięć.
I jeszcze coś. Jakie one są firmy, yy, zapomniałem. Więc tu wam się teraz wyświetla napis. Bo ja zapomniałem, z jakiej są firmy.
Albo logo.
No, może logo.
Logo raczej.
Ale chyba je już wyrzuciłem. Bo dałem sobie tam na stół.
Dobra, dawaj.
Dobra, lecimy się do piątego.
Idźmy dalej.
Nie. Do, szóst...
Weź się trochę zniż, bo się nie widzę filmu.
do szóstego smaku. Przepraszam bardzo, to był piąty smak, a mamy przygotowanych aż siedem. Więc kolejnym smakiem są również Cheetosy. I to są takie...
Te akurat lubię, więc spoko.
Te takie, wiecie. Dobra, więc zabierz sobie.
Poznać po kształcie. Dobra.
Dobre, ale przed chwilą da daliśmy je na pięć minut i trochę już wyschnęły. Ale same jak takie zabierasz od razu z paczki, są dobre. Więc ja daję, gdyby nie to teraz, dobra, daję siedem i pół na dziesięć.
Ja osiem i pół na dziesięć.
Okej, lecimy sobie do kolejnego smaku. Dobra, słuchajcie, kolejnym smakiem są ulubione mi chipsy Michała.
No.
One są chyba ulubione, one są z Lay'sa i to jest ym,
Ja nie wiem. A, ulubione, no to już wiem jakie.
szczypiorek śmietanka i trochę soli.
To, no to jest taka, to jest chyba cebulowa, nie, to jest śmietanka z cebulą, coś takiego.
Bo ogólnie mój brat ostatnio kupił chipsy cebulowe. Niedobre.
No, smakowało.
One są dobre, takie delikatne, ale często nie odczuwać ich, więc hmm, daję sześć na dziesięć.
Ja dziewięć i pół.
Ohoho. No i teraz najgorsza rzecz.
No, to mój ulubiony.
No dobra, słuchajcie. Najostrzejsze chipsy.
Na pół go daj.
Tu wam się wyświetlają. One są chyba z Lay'sa. Nie, Strongów one są. Ogólnie mieliśmy zamiar jeszcze zabrać Maxy. Ale nie zabraliśmy, bo były inne smaki.
Twardy. Ale.
Więc dobra, słuchajcie, czekajcie, ja muszę sobie skoczyć po picie. E, czy tu mamy te picie, więc Michał tutaj z wami zostanie.
A ja też, a ja też muszę po...
No dobra, słuchajcie, to mój brat ze mną poleci po picie, czekajcie.
Dobra.
Dobra, ogólnie chciałbym wam też pokazać...
Nie, one są z Lay'sa.
A, one są z Lay'sa, sorry. Teraz chciałbym wam pokazać jego...
Nazwę Strongu mają.
Słuchajcie. O, patrzcie na to. Tutaj macie Maxa. One mają...
O, jeszcze. Znaczy, my już je jedliśmy, ale...
O, mają troszeczkę do Maxa.
Dawno.
Jak tak się pomacha, to mają taki zapach y, aromatyczny, czy taki, taka, y, taka kuchnia meksykańska trochę. Dobra, ja zabrałem tylko jednego, żeby nie dwóch i zabieram na pół, nawet na, na, nawet na malutkie.
No dokładnie. Daj na pół, daj na pół.
Bo po prostu nie będę tego jadł.
Jeden, jeden, dobra.
Dobra.
Jemy takie coś, bo to jest ostre.
Hmm, znaczy, da się przeżyć, ale po chwili już piecze i nawet mnie bolały ten.
Mm.
<clears throat> Bolało mnie...
Dobra, jeszcze.
Dobra, jeszcze po jednym.
Mm.
Nie. Napiję się coli.
Poczekaj, nie udowodnię, że jest twardy.
Ale my tu nie mamy, Michał, żadnego challenge'u.
Poczekaj.
Dobra, mów. Dobra, piję Oranżada Helen. No i dobra, słuchajcie. E, nie są na moje ulubione chipsy. Nie jadłem ich na co dzień. Może będę starszy, to tak. No i dam im chyba najmniejszą cenę z dzisiaj wszystkich. cztery na dziesięć. A same sobie są dobre, jeśli bym lubił tą paprykę, bo one są...
O.
Mm, nie wiem, co to...
Dla Wora idealnie, nie?
Ser, ser, jalapeno, chili i oliwki chyba.
Bo on lubi meksykańskie.
Ale nie wiem.
Nie, to jest jalapeno pokrojone.
Nie. A, no dobra, no to...
Y. A bo my teraz jesteśmy głupcą.
Czemu?
My, bo my jedliśmy przed chwilą to ostre i zabraliśmy sobie picie, to jest gazowane. No my nie myślimy.
Dobra. Dobra, słuchajcie, jeśli wam się spodobał, daję łapkę w górę, subskrypcję
Wiecie, subika z dzwoneczkiem, tylko że tam na dole.
i wbijcie tam, i wbijcie tam na dół i tam jest y, komentuj, to tam możecie skomentować ten film. No i też y, możecie wpaść na nasze Instagram, nasze y, kanały.
Wszystkie linki w opisie.
I co? Kolejny odcinek za dwa dni. Bardzo przepraszam, że tyle nie było, ale skupiliśmy się na moich naszych głównych kanałach. Też mój brat y, trochę nagrał odcinków.
Mhm.
Też mam na zapas trochę, więc co?
No.
No i widzimy się już za dwa, za dwa, <laughs> za dwa dni. Elo.